Siemaneczko, z tej strony Pasek TV i dzisiaj opowiem trochę o sobie. Od czego by zacząć? Nagrywam niedawno na YouTube, jak ktoś mnie ogląda, to wie o tym, że mam od niedawna filmiki. Nagrałem na YouTubie z Minecrafta z Szymonem, Szymon P1. Polecam kanał, bardzo fajny, bardzo fajne odcinki ma. Dobra, powiem trochę o sobie. Więc zacznijmy od tego, że mam 11 lat, chodzę do czwartej klasy i lubię grać w Minecrafta. No i w ogóle jestem fajny i będzie fajnie. Jeśli chcesz trochę dowiedzieć się o mnie, możesz dać suba albo łapkę w górę pod filmem. To bardzo mnie zmotywuje do dalszej pracy nad filmikami. Trochę, no właśnie. Właśnie, no właśnie, no właśnie. To mnie trochę zmotywuje do dalszej pracy. Będą filmiki częściej. Jeżeli zostawicie łapkę w górę pod tym filmem, dobijemy powiedzmy do 3 łapek w górę pod filmem, to nakręcimy jeszcze jednego vloga. I jeśli filmik Ci się spodoba, możesz dać łapkę w górę, to powtarzam to trzeci raz, dasz łapkę w górę pod filmem. Mnie to bardzo zadowoli, żeby dalej w ogóle nakręcać. Na przykład nie musi być tylko Minecraft, bo Minecraft, kurde, żygam Minecraftem już powoli. Musi być na przykład jakieś Need for Speed, na przykład, no nie wiem, FIFA, mam FIFA, możemy zrobić serię, gra w FIFA. No właśnie. I to będzie na tyle. Trzymajcie się, cześć!